A ty czego tu chcesz?
Porozmawiać.
Rozmawiać to się tutaj nie da. My już żeśmy próbowali, ale nic nie dociera. Teraz będziemy inaczej tłumaczyć.
Panowie, spokojnie.
Albo sam się wyniesiesz z tymi zawszonymi żebrakami, albo ci pomożemy. Skończyła się cierpliwość. Nie będzie tu żadnego śmierdzącego przytułku.
Wynocha stąd! Tu porządni ludzie mieszkają.
Ci porządni ludzie, o których mówisz, to niby wy?
A co, masz jakieś wątpliwości?
Szczerze powiedziawszy, mam.
Słyszałeś, Artua? On nas, kurwa, w biały dzień obraża!
Przejdźmy na stronę, dobry człowieku. Mój przyjaciel poradzi sobie z niesprzyjającymi okolicznościami. Nic ci nie jest, przyjacielu?
Co? Co jest? Co się dzieje?
Pozwoliłem sobie wkroczyć, ujrzawszy, jak twoi oponenci zyskują przewagę. Już nie będą nas niepokoić. Możemy porozmawiać z właścicielem tego miejsca.
Dziękuję serdecznie za pomoc. Próbowałem z nimi negocjować, ale obawiam się, że gdyby nie wy, pobiliby mnie. Jestem niezmiernie zobowiązany.